Słynny polski muzyk oskarżony o pedofilię. Prowadził kultowy program na TVP1. Znany muzyk i ojciec popularnej piosenkarki został oskarżony o pedofilię. Do sądu wpłynął akt oskarżenia przeciwko 86-letniemu mężczyźnie, Krzysztofowi S. Podejrzewa się, że dopuścił się wykorzystania seksualnego osoby małoletniej. Znany muzyk Krzysztof S. oskarżony o pedofilię. Głośna sprawa muzyka znanego m.in. z programu dla dzieci Tęczowy Music Box właśnie znalazła się w punkcie kulminacyjnym. Prokuratura Okręgowa w Warszawie skierowała do sądu akt oskarżenia. Dokument, który wpłynął do instytucji 14 lipca, dotyczy zarzutów z 2017 roku, kiedy to, według prokuratury, miało dojść do wykorzystania seksualnego przez artystę osoby poniżej 15 roku życia. Sprawę muzyka od lat nagłaśniał dziennikarz. Sprawą znanego muzyka od lat zajmował się dziennikarz Mariusz Zielke. Temat tuszowania pedofilii w naszym kraju został przez niego podjęty w reportażu Bagno. Według dziennikarza przypadków krzywdzenia dzieci przez S. było wiele. Ujawniając tę historię i zaczynając nad nią pracować, nie zdawałem sobie sprawy, że tak naprawdę trafiłem nie tylko na największą aferę w historii polskiego show-biznesu, ale na największy skandal pedofilski w Polsce. W reportażu ujawnię całą prawdę o tej wstrząsającej sprawie, ale to nie jest materiał tylko o sprawie Krzysztofa S. Obejrzyjcie Bagno, zobaczcie, w jakim świecie żyjemy, co i jak jest przed nami ukrywane, zapowiadał reporter. Krzysztof S. nie przyznaje się do winy. Do wykorzystania seksualnego małoletniej miało, zdaniem prokuratury, dojść w Puławach w trakcie organizowanych tam warsztatów jazzowych dla dzieci i młodzieży. Za ich przebieg odpowiadało stowarzyszenie, którego prezesem był Krzysztof S. Oskarżony nie przyznał się do zarzucanych mu czynów, odmówił także składania jakichkolwiek wyjaśnień. Jeśli prokuraturze uda się udowodnić mu winę, grozi mu kara pozbawienia wolności od 2 do nawet 12 lat.